Ewangelia, którą głoszę. Nauczanie domowe. 15 września. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 15, wersety od 1 do 11. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą przyjęliście i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeżeli ją zachowacie tak, jak wam głosiłem. Bo inaczej na próżno byście uwierzyli. Przekazałem wam na początku to, co przejąłem, że Chrystus umarł zgodnie z Pismem za nasze grzechy, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem 12. Później zjawił się więcej niż 500 braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, później wszystkim apostołom. W końcu już po wszystkich ukazał się także i mnie jako poronionemu płodowi. Jestem bowiem najmniejszy ze wszystkich apostołów i niegodzien zwać się apostołem, bo prześladowałem Kościół Boży. Lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Tak więc czy to ja, czy inni, tak nauczamy i tak uwierzyliście. Zwróćmy uwagę na akcenty, które stawia Paweł, przypominając Koryntianom Ewangelię, którą głosił. Widzimy tam fakty. Chrystus umarł, został pogrzebany, zmartwychwstał trzeciego dnia. Następnie widzimy odniesienie do Pisma. Dwukrotnie jest tu podkreślone zgodnie z Pismem. Trzeci element to jest interpretacja Kościoła za nasze grzechy. Wielu ludzi krzyżowano. Wielu ludzi nawet oddawało życie w jakiejś sprawie. Złączenie śmierci Jezusa z Nazaretu z odkupieniem jest duchowym spojrzeniem na to wydarzenie. Tak nauczali apostołowie i Paweł to przekazuje dalej. Tak też uwierzyli Koryntianie. Wśród tych faktów widać prawdę o tym, że Jezus ukazał się Kefasowi i 12 apostołom, którzy to przekazali. Jakby dla potwierdzenia Paweł mówi, Jezus ukazał się 500 braciom równocześnie. Na końcu objawił się też mi. I z tego objawienia ja też korzystam i też tak nauczam.
Podsumowaniem jest stwierdzenie: łaska, którą otrzymałem, nie okazała się daremna. Ja, poroniony płód, stałem się apostołem, stałem się kimś działającym naprawdę na dużą skalę. On ma świadomość tego, ale też ma świadomość, że to łaska, która pozwoliła przemienić serce i zaangażować siły w głoszenie Ewangelii. I Paweł podkreśla, czy to ja, czy to inni, tak właśnie głosimy. Pokazujemy fakty, pokazujemy zgodność z Pismem tego, co się wydarzyło, pokazujemy apostolską tradycję, ponieważ mnie tak głosili apostołowie, ja to przejąłem, wam głosiłem i wy to tak przyjęliście. Widzimy ten przekaz tradycji ustnej, tego głoszenia Ewangelii. Nie ma wtedy jeszcze ksiąg Nowego Testamentu. Listy Pawłowe są pierwszymi pismami. Nikt jeszcze nie myślał o nich jako o księgach natchnionych. Były to pouczające, zachęcające wskazania ewangelizatora i apostoła narodów. I w końcu czwarty element to jest objawienie osobiste, prywatne, byśmy powiedzieli, właśnie Pawła i tych 500 różnych braci, którzy mieli łaskę obecności Jezusa, który im się objawił. Myślę, że ten fragment jest bardzo ważny w zrozumieniu głoszonej Ewangelii. Ktoś twierdzi, ja głoszę tylko Pismo Święte. No nie ma racji. To nie jest tylko Pismo. To jest też ta tradycja, którą apostołowie nam głoszą. Oczywiście ona jest w Piśmie zawarta, to jest jasne. Ale widzimy, że obok Pisma jest tradycja. Ktoś inny powie tylko tradycja. No nie, nie tylko tradycja. Również Pismo Święte i osobiste doświadczenie, z którego ewangelizator, misjonarz i każdy głoszący czerpie. Osobiste doświadczenie, które Bóg daje i z którego możemy czerpać. Popatrzmy więc, są historyczne fakty, wydarzenia. Jest Pismo, które to potwierdza, z którym te wydarzenia muszą być zgodne i w którego świetle te wydarzenia interpretujemy. Jest apostolska tradycja, którą niesiemy i w końcu jest osobiste doświadczenie. Dopiero razem daje to właśnie ten przekaz, o którym mówi Paweł. Czy to ja, czy to inni, tak właśnie głosimy. Paweł mówi, to ja nie jestem jedyny, ja nie jestem wyjątkowy, ja nie jestem tym nadzwyczajnym, który jeden, jedyny ma tak to poukładane. Każdy powinien mieć. Każdy, kto głosi, musi rozumieć. To nie jest tylko Pismo, to nie jest tylko objawienie prywatne, albo to nie jest tylko tradycja. Muszą być wszystkie cztery elementy.
Zadanie dla Ciebie na dzisiaj. Ile z Twojego osobistego doświadczenia? Jak przyjmujesz Pismo? Jak je zgłębiasz? Jak się nad nim pochylasz? I co poznajesz z tradycji? Jak starasz się rozumieć nauczanie Kościoła? W tym połączeniu, w tej mądrości, którą chcemy coraz bardziej przyjmować, niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.